Dzień dobry. Nazywam się Robert Radlak. Witam na moim wideoblogu. Mamy dzień 16 kwietnia 2024 roku. Dobry moment, aby wrócić do pewnego czasu sprzed kilkudziesięciu lat, o który chciałbym dzisiaj zahaczyć. A wielu z Was pewnie pamięta serial wojenny Kompania Braci. Wśród bohaterów tego serialu znajdował się porucznik Ronald Speirs. Bardzo ciekawa i niejednoznaczna postać. Cały serial zresztą był wypełniony takimi postaciami. Dzięki temu oglądający miał wrażenie, że obcuje z prawdziwymi ludźmi, a nie z kartonowymi, czarno-białymi wytworami powojennej czy prowojennej narracji. Zapewne było to też jedną z przyczyn wielkiego sukcesu tego serialu. I chciałbym dzisiaj przytoczyć jedną ze scen pochodzących z odcinka 9. Dlaczego walczymy? Miejsce i czas akcji: kwiecień 1945 roku, Niemcy. W scence oficerowie grają w karty i rzucają pewne luźne uwagi. Jedną z nich jest wypowiedź porucznika Spearsa na temat tego, czym jest ta wojna w obecnym momencie. Przyjrzyjcie się tej wymianie zdań i zwróćcie uwagę na fragment, który zaczyna się w okolicy 10 sekundy.
Oh, I can't believe we're not gonna drop into Berlin.
No shit.
Ike's gonna let the Ruskies have it.
<laughs> Ruskies.
God damn it.
I'm gonna tell you something, Welsh. This war's not about fighting anymore. It's about who gets what.
Go ahead and deal me out of the next hand.
What about your money?
Are we waiting on him again?
Yep.
Porucznik Speirs mówi: powiem panu, panie Walsh, tylko tyle, że w tej wojnie nie chodzi już o walkę, ale o to, co kto weźmie. Interesujące, że tłumaczenie na język polski zrobione przez HBO nie oddawało znaczenia wypowiedzi porucznika Spearsa w żaden sposób. W tamtym tłumaczeniu brzmiało to: dziś wojny nie wygrywają żołnierze, tylko politycy. No niby jest jakieś metaforyczne nawiązanie, ale dosłowny sens wypowiedzi porucznika Spearsa umyka.
A znaczenie tych słów jest bardzo proste i jest elementarzem geopolityki, który każdy polityk powinien trzymać pod poduszką, gdy kładzie się spać po całym dniu wygłaszania frazesów w rodzaju walczymy po stronie dobra, po drugiej stronie jest oś zła, to jest nasza wojna, ci czy tamci walczą w naszym interesie, musimy ich wspierać i tak dalej i tym podobne. Wypowiedź porucznika Spiersa jest brutalna i szczera jednocześnie. Gdy nie masz już zasobów, by walczyć, stajesz się daniem na stole, przy którym zasiadają ci, którym zasoby te pozwalają dalej tę walkę prowadzić. Niemcy w kwietniu 1945 roku zasobów tych nie miały, ale wypowiedź odnosiła się do wszystkich krajów, które samodzielnie walki prowadzić już nie były w stanie, czyli wszystkich państw Europy Środkowej, od Włoch na południu aż po Estonię na północy. Dlaczego ta wypowiedź tak utkwiła mi w pamięci, mimo że dotarła do mnie dopiero w momencie, gdy film ten oglądałem w oryginale? Jest tak, ponieważ jej znaczenie jest uniwersalne dla każdych czasów i każdego konfliktu, także dzisiaj. Polska nie ma zasobów, by walczyć z takim kolosem jak Rosja. I może liczyć tylko na wsparcie sojuszników, przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, na wypadek wybuchu podobnego konfliktu. Oznacza to postawienie się w sytuacji z 1939 roku, gdy zdaliśmy się na sojuszników w nadziei, że nas wspomogą. W ten sposób wystawiliśmy nasze zasoby do walki na samym początku konfliktu i gdy przyszedł jego koniec, nie mieliśmy w ręku żadnych argumentów. Staliśmy się daniem na stole obok całego szeregu innych posiłków do skonsumowania dla tych, którzy te zasoby ciągle posiadali. Pchając się dziś do walki o Ukrainę, czy też jak ostatnio ogłosił prezydent Duda o Litwę, wchodzimy dokładnie w te same kolejny. Konflikt dopiero się rozkręca, a na jego końcu znowu będziemy jednym z dań, którymi podzielą się zwycięzcy, ponieważ my nie będziemy mieli żadnych atutów, by ktokolwiek chciał z nami rozmawiać.
Owszem, niektórzy mówią, że mamy takie, a nie inne położenie i nie mamy wyboru. Ale to tylko część prawdy. Zawsze jest pole manewru pozwalające wejść do konfliktu jak najpóźniej, a najlepiej dopiero na ostatnim etapie, gdy już dobrze widać, która strona tę wojnę wygra. W sytuacji takiej, gdy liczy się każdy dostępny zasób, czyli pod koniec konfliktu, można uzyskać za niewielkie poparcie bardzo duże korzyści. Nasi rządzący robią dokładnie odwrotnie. Pchają się w pierwszym szeregu, zapominając o tym, co będzie na końcu. Dziś Europa nie jest już światową potęgą, jak to miało miejsce w pierwszej połowie XX wieku. Nie ma strategicznych zasobów, nie ma zaawansowanego i rozbudowanego przemysłu, nie ma technologii krytycznych dla dalszego rozwoju cywilizacji, nie posiada nawet odpowiednich sił, by się samodzielnie obronić. Jest starzejącymi się, tonącymi w długach peryferiami. Jest rynkiem zbytu i miejscem rozgrywek potężnych ośrodków pozaeuropejskich, które używają krajów europejskich do realizacji swoich interesów. Udawanie, że jest inaczej, że znaczenie Polski jest kluczowe, jest świadomym wpychaniem się między karty, jakimi zagrywa ktoś, dla kogo jesteśmy tylko pionem w rozgrywce, która ma o wiele szerszy charakter i większą skalę. Pionem, którego użycie nic go nie kosztuje, ponieważ pion ten sam pcha się mu do ręki na samym początku konfliktu. Tylko po to, by na jego końcu ktoś zadecydował za niego, co jest czyje. Dziękuję Wam za uwagę, za wysłuchanie. Zapraszam na mojego bloga www.robertradlak.pl. Wersja audio jak zwykle na Spotify'u. Lajkujcie, udostępniajcie. Dziękuję jeszcze raz za słuchanie i zapraszam na następny film. Do zobaczenia.